W CCIG kierujemy się zasadą, że zawsze warto porozmawiać. Porozmawiajmy o pracy. Pracy, która daje satysfakcję. Tutaj możesz mieć marzenia. Tutaj możesz być ambitny. Tutaj możesz się rozwijać. Tutaj możesz być sobą. Tutaj możesz mieć przyjaciół. 3500 konsultantów i 200 menadżerów. 10 lokalizacji w 5 miastach w Polsce. 100 tysięcy rozmów każdego dnia. Kilkadziesiąt równolegle prowadzonych projektów. Chcesz łączyć pracę ze studiami? Chcesz zdobyć cenne doświadczenie zawodowe? Chcesz zostać specjalistą? Chcesz dobrze zarabiać? Chcesz o tym porozmawiać? CCIG. Zawsze warto porozmawiać.